Tu pokażę, jak powiększamy sobie łyżkę. Znaczy nie sobie, ale yy, ja ją tu wykonuję. Powiększamy ją tutaj o tą wysokość, bo jak ona jest typowo zbożówką i jak zarzuci na siebie, yy, na siebie, to lemierz jest wyżej i przesypuje się na traktor. Więc tutaj teraz będziemy dokładać. Jeszcze tutaj będziemy taki kłaść taki kwadrat, żeby to wzmocnić, żeby się góra nie wygięła. I boki zaraz będę wycinał, bo tutaj mam blachę. A z resztek y, tych, co zostaną, to będziemy robić takie podkówki, które tutaj będą to trzymać jeszcze dodatkowo. I tutaj y, do tego traktora właśnie od tego y, element ochraniający maskę mamy wypalone na laserze akurat te i musimy powiercić dziury, złożyć to wszystko razem, pospawać co musi być pospawane i wtedy yy, oddajemy to klientowi z powrotem. Rurę sobie podspawałem, żeby ten, yy, ta tutaj średnica była równa, żeby tu nic nie zostawało, tylko spadawało do środka, do łyżki. dwadzieścia centymetrów blachy wyżej. Ogólnie to jest największa łyżka, jaka mogła być, to tura takiego seryjnie sprzedawana. Ona jest świeża, tylko tutaj ją musimy poprawić, bo zawsze Polakowi to zawsze za mało. <laughs> Dobra, spawam dalej. Coś wam pokażę, jak coś zrobię. Aktualizujemy, więc tutaj dołożyliśmy płaskola pięćdziesiąt wysokości na dziesięć milimetrów gruby, żeby on nam prostkę ustawił, a przy okazji tutaj pójdzie zastrzał i to będzie zeszlifowane równo z tym, żeby to się tak nie rzucało w oczy. Więc biorę tu się dalej. Te boki dopiero jak nabierzemy zboża, zobaczymy, co tu klient będzie chciał, to obmyślimy plan. A ja jadę do moich specjalistów od blach, żeby mi znowu gilotyną wycięli blachę, bo tak jest szybciej, bo tutaj miały być tylko takie podkładki, wstawki, takie jakby e, stópki co jakiś czas, ale stwierdziliśmy, że też e, tutaj się wszystko będzie zatrzymywać i będzie brud tutaj siedział, nie? Więc to przed zaspawaniem będzie całe omalowane w podkład, zamknięte, blachę od spodu ten i potem na wierzch to będzie malowane, bo jeszcze tutaj będziemy musieli spawać, ale to dopiero będziemy spawać i na gładko robić dopiero jak ta strona będzie zamknięta tym zastrzałem, bo inaczej nam blachę wciągnie do środka. Jak będziemy tam spawać, się zmniejszy i na pewno ją wciągnie do środka. A tak ta blacha nam będzie już trzymać w każdym, zafektujemy ją i będziemy to trzymać równo. Więc chyba minus osiem jest, bo już czuć, że ręce drętwieją, ale jak rękawica się ma i się spawa, to jest w miarę ciepło. Niestety dzisiaj garaż nieogrzewany. A nie będziemy stali i czekali, jak silnik jest w szlifierni, Jak mamy następną robótkę, to robimy następną robótkę. Proste. Coś Wam zaktualizuję, jak tutaj coś zrobię. Ale chciałem Wam właśnie pokazać, jak to tutaj wygląda, żeby to wzmocnienie tutaj było. Oczywiście tutaj jak ten trójkąt sobie dotniemy, to jak go będziemy chcieli zrobić, to tutaj ten płaskol też pójdzie, a tu będzie taki trójkącik do, do trzymania jeszcze, żeby tu zamknąć to. I tak to będzie wyglądać. Kurwa, trochę niepotrzebnie tutaj za mocno pospawałem i mi wciągło. Teraz się przypatrzycie. Jest szczelina. Teraz ściskiem kanty chwyciłem i boki ściągnę do siebie i powinno być równo, tylko muszę zaheftować na trzy razy jeszcze. Pięć heftów do góry, żeby szło odciąć. Jak blachę wspawam, to będzie już w porządku, więc chwila nieuwagi. A tutaj będzie właśnie ładnie to widać, żeby było prosto. A chwilowo. W sumie tak na oko nie widać, dopiero jak listwę przyłożysz, to coś tam widać. Ten środek odchodzi. Odtąd dotąd, więc tu musimy go dociągnąć. Tylko wszystkim dzisiaj działamy nad łyżką. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda w praktyce. Ugiąć taki łuk. Oczywiście yy, fachowcy powiedzą, że to jest chujnia, bo to jest chujnia, można powiedzieć, ale sobie radzę jak mam. Bo prawidłowo powinno się to zrobić walcarką. Nie mam takiego przyrządu, więc yy, zaraz Wam tutaj będę pokazywał. Znaczy, pokażę Wam, jak ja to robię, o, bo nie będę Wam tutaj tłumaczył wszystkiego dokładnie, chyba że tak wyjdzie. Ale zaraz tutaj zaprezentuję, jak to robię po prostu ja w warunkach takich, jakie mam. Dobra. Przyszykowuję sprzęt, wszystko co znoszę na tamtą stronę i będziecie to widzieć na następnym urywku, jak to będę robił. Pierwsze zaczynamy od uciętego płaskola dychy. Musimy go ściąć, tylko muszę go sobie odznaczyć, tak jak tutaj. Ściąć sobie skos, żeby tutaj ładnie leżał i potem go zacznę giąć na dół palnikiem. <clears throat> Ale to skos sobie wytnę, już jak sobie wspawam i będę tylko na palniku, także Wam pokażę, jak to ja robię. Dobra, więc teraz się bierzemy. Musimy odpolić palnika i zacząć giąć.
No i myślałem, że bez połapania dam radę, a się okazuje, że nie. Bo mi uciekło. Więc jest dupa. Więc muszę to przełożyć to inaczej. Tamta szła pięknie, ale chodzi o to, że jednak tutaj nie do końca wszystko wyjdzie tak, jak się chciało. No, czyli jak nie łapię, muszę jeszcze raz podgrzać. Jak nie łapię, to jest do dupy.
Trzeba łapać i robić to po kolei, bo nie da rady inaczej. Dobra, wstępnie to mamy.
Ale prosto nie będzie. Ale to się do, dorobi. Tylko że teraz trzeba wbić. I fazy pociąć później do spawania. I tak dalej. Dobra, a resztę się naciągnie. Wyprostuję, dotnie. I tak to tutaj wygląda. Chciałem się pośpieszyć, a wyszło jak zwykle. Jeszcze i tak go odbiję zaraz. Tam go podspawam, tu go podprostuję. I pewnie wyjdzie w miarę jak tutaj. Tutaj oczywiście spawamy ciągiem, potem szlifujemy to na ładnie gładko, w miarę, żeby to też estetycznie wyglądało. I, i jedziemy z tematem. Pokażę efekt końcowy, jak skończę. No, także mamy to wspawane, wyprostowane. Dwa są takie same trójkąciki, żeby było wszystko ok. Tu jest wyszlifowany, wyszlifowany, tutaj ładnie zagięte, ile się dało. Tu trochę bardziej kanty zmniejszyłem, jeszcze to przejadę inną szczotką. No tu ostro, to trzeba jeszcze przejechać. No i to by wypadało na tyle. I jeszcze tutaj tylko dwie rączki. Zaraz to tutaj obmyślimy. Tniemy jeszcze palnikiem elementy. Chwila końca dnia. Jedziemy cztery elementy do uchwytu, do łyżki. Ok. Dawno tego nie robiłem, więc ciekawe jak mi wyjdzie palenie. Uh!
No jakoś mi się tak kurwa tak fajnie nie podoba, jak myślałem. Co to kurwa straszy? O, ale kurwa gorące. Dobra, ogradować i na dzisiaj koniec. Siema, właśnie działam nad zbieżnościami, bo już widzicie tutaj nosy założyłem, takie ochronne maski. Takie tutaj wymyśliliśmy. Łyżka jest do góry, więc to tam swój. Nie pokażę wam przeróbki na razie, ale to w innym urywku. I teraz jeszcze zbieżność muszę zrobić, bo tutaj była śruba urwana od ogranicznika skrętu. Ale yy, przykuło coś moją uwagę.
To, że czop jest luźny. O kurwa mać. O nie, bo teraz pewnie stoi, to nie będą luźne. Aha, jednej śruby nie ma w ogóle. No tak grubo. No, muszę się tym zająć, bo są trzy śruby. Przed ustawieniem geometrii muszę się podnieść na łyżce i, i ten. I wtedy zobaczę, o co tam chodzi. Jak nie, to czop wyciągniemy, zobaczymy, czy coś jest tam uszkodzone. Dobra, łączę się z wami, jak coś pokażę. Więc sytuacja wygląda tak. Ogranicznik zrobiony. Drążki trochę przeregulowane, żeby właśnie był zbieżny. I łyżka też zrobiona. Nosy dołożone. Więc na razie to tyle. Jeszcze na domiar złego, żebym urwał śrubę, więc muszę jechać dokupić śrubę. Czy najlepsze, że ona pękła w połowie. Taki jak zwykle fart. Zaraz wam tu pokażę. Przejdziemy do garażu. Bo w garażu gdzieś ją tu mam. Przykręcone były fes. <laughs> Najlepsze. Tylko ten kawałek trzymał. No i się przy dokręcaniu pękła. No ale to nic, trzeba jechać kupić nową i założyć nową, żeby był komplet. Jaka ciekawa opcja. Lambo jest wyposażone w dwa siłowniki. I tak jak teraz sobie możesz ustawić wszystko, ale jak odpalisz, to i tak one pchają do siebie trochę. A ten drążek to stabilizuje. Więc, ale było moje zaskoczenie, jak ściągłem sobie drążek i myślałem, że tak jak w normalnym traktorze, jak w szóstce na przykład, se okręcę kierownicą i se zluzuję to, nie? A się okazało, że jednak to jest odwrotność. Jak odpaliłem, to obydwa ciśnienia idą i pchają się do środka na drążek. Dziwna. Dziwna, ale ciekawa. Więc nie miałem tutaj śruby, więc to tutaj dorobiłem na tokarni. Tutaj oczywiście trochę taki łepek zrobiłem, bo te wszystkie śrubki takie mają. Więc chciałem, żeby to było bliżej oryginału. Trochę mi tutaj gwintu brakowało, stoczyłem, ale narzynką sobie naciąłem, więc będzie w porządku. Tutaj się okazało, że śruba nie była urwana. Fajnie. I ten, i wyciągłem cały czop, musiałem to wszystko wyczyścić, bo pomiędzy łączeniami nie może być piasku ani innych rzeczy, więc wyczyściłem do białego, złożyłem śrubę, dołożyłem nowe podkładki i będzie luks. Tutaj jeszcze to przereguluję, żeby było i wtedy tu już bym miał chyba koniec.
Od tego tutaj teraz zależy skręt. Ale te lasze obrudziłem, już się tu kulałem. Ale to mniejsze. O, tutaj właśnie widać tą dokładkę. Zagięcie, rączki takie, jakbyś siedział w łyżce, bo tak chcieli, bo mówi, że nie ma czego się chwycić. Jeszcze się zastanawiam, czy mu tu nie podspawać takiej płytki, bo patrzcie, ile luzu jest. I strasznie mu pewnie czepie łyżka. Musiał zadzwonić, się zapytać, jak nie, to taki płaskownik bym tu wstawił. Po, pod to, bo to w sumie na tym się opiera, nie? I nie będzie dusił tym, tylko tutaj, żeby był wyżej, żeby nie było aż tyle luzu. Muszę mu tu podpowiedzieć, bo widzę, że tutaj już tulejek nie ma. Musiał do tego najrzeć. Ale to tam mu zgłoszę jedynie. Wycieraczki powymieniałem. Naklejki zdrapałem, bo tutaj była naklejka taka stara, nożykiem tapicerskim. I teraz tylko jeszcze muszę go poprosić, żeby mi przywiózł pokrętło i dołożymy mu jeszcze mocowanie do pokrętła. I to chyba by było na tyle. Chyba że coś się jeszcze domyśli, więc zobaczymy. Zastanawiam się to, bo one strasznie jakby przebiera i to jest chyba silnik Deutza. I czy tutaj nie jest tak, jak na przykład w ładowarkach Weidemanna było, że listwy się wyjeżdżały i one albo przebierały, albo, albo coś tam się z nimi działo, że właśnie on chodzi ładnie, ale po chwili zacznie poprzebiera i chodzi znowu dobrze. Więc jakbyście wiedzieli, to możecie podpowiedzieć w komentarzu. I jakby ktoś wiedział, czy to jest w ogóle silnik Deutza. Ja plakietki nigdzie nie znalazłem, ale jeszcze coś tam poszukam, więc zobaczę. Więc to <clears throat> będzie wszystko chyba z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.